Właśnie minęły moje 34. urodziny, ale ten czas szybko leci. Pamiętam jeszcze czasy, gdy zaczynałem wędkować. Imprezy za młodych lat ze znajomymi oraz jak wydawało mi się, że jestem nieśmiertelny. Ten czas wiele mnie w życiu nauczył. Spotkałem wiele ciekawych osób na swojej drodze, a na obecne życie wcale nie narzekam i cieszę się każdą chwilą. Nie wtykam nosa w nie swoje sprawy i mam gdzieś, co robi ktoś inny. Szanuję innych ludzi oraz staram się być wyrozumiały. Pomagam najbliższym oraz moim przyjaciołom, nie licząc nigdy na nic w zamian. Na każdy sukces ciężko pracuję i wszystko robię uczciwie. Tak właśnie przeżyłem te 34 lata. Zapraszam Was z tej okazji na film, zróbcie mi prezent i obejrzyjcie odcinek do końca. Cześć Wam wszystkim, witamy Was na kolejnym odcinku na kanale Giętka Wędka.
Cześć.
Znajdujemy się na łowisku Gorzuchów i będziemy chcieli połowić karpie. Najlepiej takie. Takie duże?
Takie.
Większe.
Takie.
Takie.
Takie. Takie.
Takie duże.
Takie.
<laughs> I dzisiaj ogólnie takie podejście bardzo lajcikowe z tego względu, że mamy zamiar sobie wypić jakieś małe piweczko. Po piwie występują czasami skutki uboczne. Tylko problem w tym, że jeszcze go nie wypiliśmy. My po prostu już tak mamy. Oraz zrobić grilla, więc dzisiaj szybka nocka, ale bardziej taka relaksująca. W sumie musimy odpocząć po ciężkim tygodniu.
Pracy.
Właśnie. Więc będziemy odpoczywać, relaksować się, a mam nadzieję, że przy okazji nałowimy mnóstwo fajnych ryb. Zapraszamy Was na ten odcinek. Zostańcie z nami, zostawcie łapkę
Suba.
i bądźcie do końca na tym materiale, żeby im przypomniało.
Dzwoneczek. Bo nie będzie dzwoneczka, nie będzie przypominania, więc wtedy to już jest...
Właśnie, kiedy wpada film na kanale Giętka Wędka w każdą sobotę o godzinie 16. Lecimy z tematem. Michał, leć.
Au!
Zaczynamy przygotowania. Pelet namoczony i trzeba zakładać przynęty. Zdradzę Wam sekret. Znalazłem przynętę na method feeder tak skuteczną jak Rangers. Jest to produkt od Match Pro Wafters o rozmiarze 10 i smaku mango. Posiada dwa kolory. Z jednej strony jest żółty, a z drugiej pomarańczowy. No i cena rozsądna, bo to koszt około 13 zł. Znajdziecie tą przynętę w sklepie Roadshop.
Michał swoją miejscówkę postanowił bardzo dobrze zanęcić. Ja za to skupiłem się jedynie na pelecie 2 mm, który podawałem w podajniku. Jak widzicie, do wody leci mnóstwo rakiet, wypełnionych ziarnem oraz kulkami. Trafiło tam wszystko, co już zalegało Michałowi, czyli przynęty, które długo już posiadał, a nie używał. Po tym przygotowaniu i wyrzuceniu zestawów Michał robi się jakiś podejrzany. Nie spodziewałem się nawet tego, co nastąpi.
Od całego teamu Giętkiej Wędki chciałbym Ci złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji urodzin, które masz za niedługo, tak? Z tego co wiem, za 5 dni masz urodziny, Kamilku.
O! Tak jest.
Także 100 lat, 100 lat, niech żyj nam.
Co tam masz dla mnie?
Znaczy, <laughs> nie.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Dobrze się zmachałem, pobiegłem do auta. Zdrowia, szczęścia, pomyślności. Ogólnie wszystkiego, co tylko zapragniesz.
To dzięki chłopaki.
Żyj nam 100 lat, proszę bardzo.
Dzięki chłopaki. A co tam jest? O, żeż ty w mordę! A chciałem kupić ostatnio, ty, ale żeście dowalili. Zobaczcie, co dostałem. Centralkę z sygnalizatorami. No i zajebiście.
Prezent się udał.
No, kurwa, w końcu nie będę musiał cały czas najbliżej wędek spać, bo nie mam centralki. <laughs> Dzięki chłopy, przyda się. Chwilę później sygnalizatory zostają ochrzczone pierwszą rybą. Dzięki Marcin, Przemek oraz dwa Michały za tak fajny prezent. Dobrze wiedzieliście, czego mi jeszcze brakuje. Jak możecie zobaczyć, pokazały się ryby. Szybko nastąpiło branie u mnie, a następnie u Michała. Ryby może nie największe, ale liczy się dobra zabawa. Największe okazy jeszcze do nas przypłyną. Jak nie dzisiejszego dnia, to innym razem. Teraz Wam opowiem, jakie mamy techniki. Michał ma dwa federy. Postawił sobie na sygnałkach na wieczór, w każdym bądź razie odkręcił hamulec i łowi na małe metody. Do tego sobie właśnie podrzuca z pombem cały czas. Z tego względu, że ma dużo tam kukurydzy i różnych kulek, które trzeba wykorzystać. Pływających, najlepsze jest, że sporo jest pływających i fajnie to wygląda, jak on tam wrzuca, później się unoszą takie pomarańczowe piłeczki. A ja muszę Wam się pochwalić, że dostałem nowy prezent od chłopaków i dziękuję Wam bardzo. Nasz team jest taki zajebisty, wiecie? Najlepszy na świecie normalnie. Może nas jest niewielu, chociaż wielu, bo 5 nas jest, ale trzymamy się bardzo dobrze ze sobą i nie damy sobie w kaszę dmuchać. Mam urodziny za parę dni i dostałem od nich, od firmy Delfin, Sygnałki wraz z centralką, więc teraz nie będę mówił do Michała, śpimy blisko moich wędek, z tego względu, żebym ja słyszał, jak mi bierze. Teraz już jest centralka i będę słyszał nawet, jak będę oddalony o kilkanaście metrów. A w sumie jakie one mają zasięg?
Czy tak się trochę wtrącę do rozmowy? Tak wygląda spomb po 10 rzutach za 7 zł, więc...
Za 7 zł. Czyli już się nie nadaje do niczego w tym momencie.
Ale w sumie i tak się opłaca.
Już nic już nie zrobisz. No już koniec, kaplica.
Ale jeszcze będę rzucał.
Da się jeszcze nim rzucić?
Oczywiście. Mamy trytytki?
Nie. Mam dwie, ale one są na podtrzymanie powerbanka przy kamerze. O tu. <laughs> Wiszą.
No, to się da. Jakbyśmy go...
Nie, nie daję żadnej trytytek.
Nie, no nie opłaca się. Trytytka droższa od tego spomba.
No. <laughs> No to taki jest, no ale porzucał chociaż po nęciu.
Spomba! To dużo powiedziane.
Ja mówiłem, weź łódkę, ma łódkę za 5 koła, kurczę, on z pomba za 7 zł na ryby bierze, <laughs> a łódkę raz używał albo dwa razy, a już ile? 2 lata ją masz?
Nie, jeszcze nie ma. Jeszcze nie ma 2 lat.
Nie ma jeszcze, ale z półtora ma.
Z półtora ma.
No, co nie? No to właśnie tak to wygląda. Czy to jest lenistwo? No w sumie to nie jest lenistwo, bo rzucanie z pombem wymaga więcej czasu i energii, więc to jest, można powiedzieć, sama przyjemność. O, Michał teraz korzysta z tej samej przyjemności rzucając wędką, zamiast pływać łódką. <laughs> Michał powiedział, nie, so rzucę tam na środek, tam nigdy nic nie bierze, będę miał spokój, sobie zjem. A tu jeszcze się okaże, że największa. Ładnie, ładnie. Holuje chłopak, holuje.
No pa, ten jest większy.
Ten jest większy, mówisz, od tych pozostałych?
Ten już jest taki śliczny.
To pokaż tego ślicznego karpia nam tutaj wszystkim. Pokaż nam tego ślicznego karpia.
No ze 4 kilo będzie miał. 4,5.
Dobra, musimy złapać jakiegoś powyżej 5.
Jednak taktyka się opłaca. Małe przynęty.
Metoda i ryby biorą.
Metoda.
<laughs> Tak jest.
Całe szczęście, że mata jest. Mata to najważniejsza rzecz nad wodą, jak się idzie na karpie.
Wystarczy, że go zsuniesz, nie musisz go już podnosić. Jest już ciemno, ale ryby będą. Mamy go. Nie. To amur. Ciemno jest, on nie widzi, że wpadł do siatki. Ładny. Ty ładny ten amur. <laughs> Cięższy niż te karpie na pewno. Ty ładny on jest. Piękny. Czemu on tak nie walczył jak amur? I kto by się spodziewał, ale jest. Amuro na Federa, ale szybko go wyciągnął Michał, powiem wam. Bo ten amur się w ogóle nie spodziewał chyba, co się dzieje. Ładnie go zaprezentuj. I wypuszczamy go z powrotem do wody. Ale już taka ładna zdobycz, no. Ten już jest taki fajny. Patrzcie, jaka piękna rybka.
No, chwila.
Ona się jeszcze nie wyszalała w wodzie i dlatego tak jest. Pięknie, super. Piękny amur. Nie zdążyłem go nagrać! Nie zdążyłem! Ej, oszukałeś mnie.
Ile czasu stał?
3 sekundy.
Wystarczająco. Trzeba się ruszyć.
<laughs> Nie zdążyłem dać play. Odpłynął. Tak naprawdę żeśmy go przerobili na filety i zrobiliśmy to na grillu, ale nikomu nie mówcie. <laughs> Mieliśmy fajną rybkę, ale niestety przetarła żyłkę i zestaw strzelił Michałowi. Noc minęła nam spokojnie. Wpadło kilka leszczy. Widzieliście, jak mamy oświetlone stanowisko? Michał zna się na elektryce i przerobił 20-watowy halogen na wtyczkę 12-woltową pod zapalniczkę samochodową. Porządna wtyczka, gruby kabel, aby służyło jak najdłużej. Było odporne na warunki atmosferyczne oraz nie przegrzewało się. Użył zabezpieczenia w formie bezpiecznika, a światło jest naprawdę mocne. Witam Was o poranku. Słońce właśnie wschodzi, mamy godzinę 5 w nocy, było kilka brań, ale niestety wszystkie ryby zostały w zaczepach. Michał miał fajną też zdobycz, ale niestety żyłka się przetarła, bo między Michałem a rybą też był jakiś zaczep. No i tak nocka wyglądała, zrywaliśmy się kilka razy, a leszczyka jednego Michał wyciągnął. No i ja teraz stałem, poprzerzucałem zestawy i odpaliłem panel fotowoltaiczny, już się ładuje, mimo że słońca za wiele jeszcze nie ma, to już cała stacja ładowania powoli nabiera mocy. Trzeba korzystać. Podłączę sobie laptopa, jak będę film robił, to zamiast ciągnąć z sieci, to będę ciągnął właśnie z tego urządzenia dzisiejszego dnia. Dlatego z urządzenia jestem bardzo zadowolony i cieszę się, że żona sprawiła mi taki prezent na urodziny. No i jeszcze muszę się pochwalić tym wczorajszym prezentem od kolegów. Sprawdził się, w nocy piszczało w samochodzie, jak żeśmy drzemali. No i oto sygnalizatory Delfin. Jeszcze nie wiem dokładnie, jaki to model, co i jak, bo muszę siąść, poczytać instrukcje, ale działają, są na pewno wodoodporne, do tego były też swingery. No i mam nadzieję, że posłużą jak najdłużej, chociaż miałem takie zwykłe z Mikado i działały u mnie bardzo długo, nic im się nie działo, więc te, myślę, będą działać również długo albo starczą mi już do końca życia. A tak wygląda woda z samego rana. Pięknie się unosi para. No i czekać tylko na jakieś pierwsze zdobycze dzisiejszego dnia. A tutaj nasz mały śpioszek. A się ryba rzuciła. Otwierajcie te drzwi. Dzień dobry panu. O, ładnie machać, proszę. Ładnie, ładniej, dwoma rękami. Bardzo ładnie machasz, tak jest. Proszę o litość. <laughs> Tak. <laughs> Dobranoc. Dobranoc. <laughs> Jest! Dopiero co się z wami żegnałem. A, ładnie siedzi. Jak? Ale co fajnego, powoli. Powiem wam, że już się poddawaliśmy. Trzeba było zbierać się do domu. Michał już miał tą wędkę wyciągać z wody, a tu nagle dźwięk sygnalizatora i siedzi na pożegnanie. Kolejna ryba. O, nagrywa, troszkę wyżej go podnieś, super, pięknie, trzymaj, o, tak obracaj go, z każdej taką, tak mu rób, rób mu tak, wyżej, niżej, tak o jeszcze, juhu, juhu, juhu. Dobra. Zakończyliśmy właśnie wędkowanie i zwijamy się do domu, jak możecie zobaczyć, Michał już składa wędeczkę. Ja również już jestem częściowo poskładany. Wystarczy godzina 8 rano, to jest właśnie ta godzina, o której mieliśmy wstawić się w naszych domach. Znaczy wyjechać z łowiska i wstawić się w domach. Jak Wam się podobało, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz subskrypcji. Widzimy się w każdą sobotę o godzinie 16. No, za tego Amura Michała w nocy to ja bym zostawił łapkę, a czemu nie? Niech się chłopak cieszy. Częściej może będzie występował na filmach. Widzimy się za tydzień. Na razie, cześć.